dziesięć najlepszych psów do mieszkania, do bloku. Oczywiście psy do mieszkania, do bloku są to psy, które muszą się charakteryzować kilkoma cechami charakteru. Najważniejszą oczywiście jest to, że dobrze znoszą życie w małej przestrzeni, czy też w troszkę mniejszej. Są to też psy, muszą to też być psy, które oczywiście w czasie tego spaceru, w czasie tego, można powiedzieć, w tej, tej aktywności fizycznej z opiekunem, z opiekunami na zewnątrz, ta ilość ruchu im wystarcza. Ale od początku, oczywiście dziesięć propozycji, ułożenie jak zawsze na chybił trafił. Pierwszym psem, który można polecić, jeśli chodzi o psa do mieszkania, to shih tzu. Są to psy pogodne, wesołe, oddane, takie nieduże psy do towarzystwa, która je, które jednak mają swoje zdanie. Mają troszkę taką, jak to niektórzy mówią, kocią naturę. Potrzebują dużo uwagi, dużo czasu ze strony opiekunów. I niestety dla wielu lubi też wejść nam na głowę. Nie potrzebuje zbyt dużo ruchu, ale jednak tego ruchu musimy im troszkę zapewnić, żeby po prostu no ich zdrowie, ich kondycja była na takim poziomie, jak trzeba. Dobrze dogadują się z dziećmi, dobrze dogadują się z zwierzętami, czy to mniejszymi, czy też z psami. Trzeba pamiętać, że pielęgnacja w ich przypadku jest dosyć czasochłonna. Są to też psy naprawdę inteligentne i psy, które można wielu rzeczy nauczyć. Do około dwudziestu ośmiu centymetrów wysokości, cztery osiem kilogramów wagi. Drugim psem jest Jack Russell Terrier. Psy bardzo inteligentne, bardzo ruchliwe, takie małe smyki, które jednak potrafią być też genialnymi towarzyszami, potrafią być też dobrym stróżem, ale hałaśliwym. Jest to też pies, który może być świetnym sportowcem pomimo jego niewielkich rozmiarów. Do tego trzeba pamiętać o dosyć mocnym instynkcie myśliwskim. Do tego, do tego, do tego, troszkę się powtarzam, ale Jack Russell Terrier może zaczepiać obce psy, obce psy. Nie zapominajmy też, że ten pies ma sporo upartości, sporo swojego zdania, ale też jest psem wesołym i takim fajnym towarzyszem. Jack Russell Terrier jednak potrzebuje tego ruchu zdecydowanie więcej niż na przykład wcześniej wspominany shih tzu. dwadzieścia pięć do trzydziestu ośmiu centymetrów i sześć osiem kilogramów wagi. Trzecią propozycją jest Welsh Corgi Pembroke, czyli psy bardzo wierne, oddane, wesołe, w taki optymistyczny sposób podchodzące do świata, potrzebujące ruchu, chociaż niektórzy uwa- określają tą potrzebę ruchu na średnią. Psy te też nie lubią się nudzić, dobrze dogadują się z innymi psami. Są to psy, które kochają całą rodzinę. Pamiętajmy, że jest jeszcze Welsh Corgi Cardigan, ale on jest trudniejszy w wychowaniu.
To jest pies jednak, który wymaga od swojego właściciela więcej. Aha, nie powiedziałem o Welsh Corgi Pembroke, że te psy potrafią być naprawdę dużymi głodomorami i niestety to odbija się na otyłości, a jak wszyscy wiemy, ta otyłość nie jest niczym dobrym dla naszego psa. No i Welsh Corgi Pembroke to dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów i dziewięć do dwunastu kilogramów. I jeszcze trzeba powiedzieć przy tym psie, że to jest pies o naprawdę takim fajnym charakterze, silnym charakterze, ale bardzo, bardzo fajnym. Czwartym psem jest Chihuahua, czyli najmniejszy pies świata z charakterem psa dużego i nie powinniśmy go nigdy traktować jak psa maskotkę, jako taką zabawkę. To w rzeczywistości psy bardzo inteligentne, odważne, mające naprawdę dużo swojego zdania, lubią zabawy, pieszczoty, są psami naprawdę długowiecznymi. Musimy mieć z nimi sporo kontaktu i jeszcze ruch, ponieważ gdy nie zapewnimy im naszej obecności, nie zapewnimy im odpowiedniej dawki ruchu, no mogą odreagowywać, delikatnie mówiąc. Może być wtedy głośny, może niszczyć. Pamiętajmy, że wielkość, podobnie jak w przypadku innych małych psów, to też pewne ograniczenia. Ale nie powiedziałem przy długowieczności. Ta długowieczność wcale nie oznacza, że te psy jakoś są wybitnie, całkowicie odporne na wszystkie choroby, zagrożenia zdrowotne. Tutaj jednak trzeba dbać o to zdrowie, żeby oczywiście cieszyć się tym psem jak najdłużej, obecnością tego psa jak najdłużej. Do dwudziestu pięciu centymetrów wysokości i do trzech kilogramów wagi. Piątym psem jest bulldog angielski. Psy przyjacielskie, oddane, lubiące zabawę. Naprawdę jest to pies bardzo wesoły, lubiący się z dziećmi, ale tu trzeba pamiętać, bywa dosyć nieuważny, zwłaszcza w tych pierwszych latach i może dziecko po prostu przewrócić. Są to psy zrównoważone, w miarę dobrze dogadujące się z zwierzętami, z obcymi ludźmi ok, ale pamiętajmy, że bulldog angielski potrafi być świetnym obrońcą, ponieważ ten pies, kiedy ktoś nas zaatakuje, kiedy jakiś inny pies go zaatakuje, no jednak się przeistacza, chociaż jest nie tak duży, w groźnego przeciwnika. Pamiętajmy tylko, że ta krótka kufa to też pewne ograniczenia. Bulldog angielski nie za bardzo też lubi się uczyć, choć jest naprawdę mądry, to jednak no, nie jest chętny zbyt do nauki. To nie jest, można powiedzieć, coś, do czego zniżałby się taki angielski arystokrata. W przy-, jego przypadku potrzeba też sporo konsekwencji i odpowiedniego wychowania. Wielkość to do około czterdziestu centymetrów i osiemnaście do dwudziestu pięciu kilogramów. Pamiętajmy, że te psy też bardzo łatwo łapią te zbędne, niechciane kilogramy. Musimy na to bardzo mocno uważać. Szóstym psem jest Yorkshire Terrier, czyli psy bardzo wesołe, ruchliwe, mające sporo swojego zdania. Jak wszyscy raczej wiedzą, to psy wymagające dużej konsekwencji w wychowaniu, ale też dużo delikatności. Mocne traktowanie Yorków, w ogóle wszystkich psów, to jest poważny błąd i te skutki, jakie może przynieść, są naprawdę bardzo, bardzo niefajne. Yorki są też psami długowiecznymi, ale jak zawsze trzeba jednak dbać o to ich zdrowie. Dobrze wychowany York to jest świetny towarzysz, świetny przyjaciel. Może nie do końca posłuszny, ale i tak bardzo fajny towarzysz każdego człowieka. Pamiętajmy o pielęgnacji i socjalizacji z obcymi psami, psami, ponieważ Yorki dosyć niefajnie no, reagują na te inne obce psy. No i oczywiście mogą być dosyć mocno hałaśliwe. Do około dwudziestu trzech centymetrów i do trzech i pół kilograma wagi. Siódmym psem jest Boston Terrier, czyli pies uwielbiający opiekunów, choć nie narzucający się tak mocno, ale i tak wymagający sporo naszej uwagi i naszego czasu. Te psy po prostu najlepiej czują się przy ludziach. Gdzie, gdy nie zapewnimy mu tego czasu, wtedy może sprawiać problemy. Ale to jest coś normalnego wśród większości psów. Bostony są bardzo wesołe, przyjazne, uwielbiające zabawę, lubiące ruch, o tym musimy pamiętać, dobrze dogadują się ze zwierzętami, są bardzo podatne na szkolenie, źle znoszą samotność. I tu trzeba też pamiętać, że krótka kufa, no i one też chrapią. No i mają niekiedy gazy, co niektórym może oczywiście dosyć mocno przeszkadzać. dwadzieścia pięć do czterdziestu centymetrów, siedem do dwunastu kilogramów. Ósmym psem jest maltańczyk, czyli jedna z najpopularniej, jeden z najpopularniejszych psów do towarzystwa. No to wszystko wynika z tego, że to jest pies miły, przyjacielski, sprawiający mało problemów. Są to psy bardzo wesołe, bardzo mocno wiążą się z opiekunami. Choć nie potrzebują zbyt tego ruchu wiele, to jednak lubią ruch i warto im go zapewnić. Nie lubią być zbyt długo same, są bardzo przyjaźnie nastawione w stosunku do ludzi i zwierząt. Nie obronią nas, ale mogą nas ostrzec szczekaniem. Potrzebują takiego spokojnego domu, są psami chętnymi do nauki, co niestety jest bardzo rzadko wykorzystywane przez właścicieli Maltańczyków. Oczywiście pamiętajmy, że Maltańczyk też ma swoje za uszami, też to nie jest chodzący ideał, musimy mu poświęcić czas, uwagę i go wychować. dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu centymetrów, trzy do czterech kilogramów wagi. Dziewiątym psem jest shar pei, Bardzo charakterystyczny wygląd i bardzo ciekawy charakter. Charakter, który mocno różni się od większości psów, ponieważ to jest takie połączenie jakby dwóch psów. Dużo swojego zdania, dużo upartości, ale też bardzo dużo oddania i wierności. Potrzebny jest naprawdę bliski kontakt z właścicielem i dopiero wówczas ten pies jest taki jak trzeba. Dobrze wychowany, mający dużo tego właściciela przy sobie, czy też on będący przy właścicielu. Tylko wówczas ten pies jest świetnym towarzyszem. Potrafi być świetnym stróżem, świetnym obrońcą. Te wymagania wychowawcze, trzeba zaznaczyć jeszcze raz, są dosyć duże. Nie za fajnie dogaduje się z obcymi psami, tu potrzeba wiele socjalizacji. Szkolenie też nie jest zbyt proste. czterdzieści cztery do pięćdziesięciu jeden centymetrów, osiemnaście do dwudziestu pięciu kilogramów. Pamiętajmy, że ten charakterystyczny wygląd naprawdę zwraca uwagę tego psa, ale też jest dla większości osób bardzo fajny. Dziesiątym psem jest dog niemiecki. Tak, największy pies na świecie może być psem do mieszkania. Są to psy bardzo mocno wiążące się z opiekunami, nie lubiące samotności, mogące być świetnym stróżem, raczej tolerancyjne ze zwierzętami, dobrze dogadują się z dziećmi, bardzo inteligentne, zmotywowane, bardzo szybko się uczą, cierpliwe wobec, można powiedzieć, całego świata. No i żeby je wychować, wyszkolić, też potrzeba konsekwencji i cierpliwości. Dog niemiecki to jest taki, można powiedzieć, pokazowy pies, jakich jest troszkę, tutaj wiele z tych psów, który po prostu, kiedy zapewnimy mu tą odpowiednią ilość ruchu, te długie spacery, po powrocie staje się prawdziwym psem kanapowym. I czy to będzie malutkie mieszkanie, czy olbrzymi dom, to on po prostu się położy i będzie sobie leżał, albo będzie chciał być w tym samym miejscu, co my. I właśnie takie powinny być psy do mieszkania, do domu. Zapewniamy im odpowiednią dawkę ruchu, ten spacer, i to powinno im wystarczyć. Wtedy te psy są szczęśliwe, wtedy ta niezbyt duża przestrzeń im nie przeszkadza. Pamiętajmy, że jest wiele psów, na przykład owczarek podhalański, owczarek środkowoazjatycki, moskiewski stróżujący, które potrzebują przestrzeni, które uwielbiają tą przestrzeń i to małe mieszkanie niestety będzie dla nich czymś niefajnym. A nieszczęśliwy pies to oczywiście coś niefajnego dla nas. To też nieszczęśliwy właściciel. Dlatego kiedy decydujemy się na psa do mieszkania, pamiętajmy, żeby po pierwsze pamiętać, że musimy mu zapewnić odpowiednią ilość ruchu. Bez tego mogą być po prostu problemy. Ten pies będzie nieszczęśliwy. Dziękuję za materiał. Masz swoje propozycje, oczywiście sekcja komentarzy. Wiesz coś więcej na temat wychowania psa w mieszkaniu, chociaż o tym będą w niedługim czasie materiały. Zapraszam ponownie. Do zobaczenia i usłyszenia niedługo. Oczywiście, może, jeśli możesz, jeśli chcesz, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, pokaż ten film komuś, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media, tak żeby więcej osób się o nim dowiedziało. Spójrz oczywiście na inne materiały.
I na inne kanały. Linki w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.